Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku Kryształowego Pałacu, czyli futbolowej Odysei Davida Lee Treneiro, szkockiego szkoleniowca próbującego z klubu Crystal Palace zrobić właśnie tytułowy Kryształowy Pałac, czyli najlepszy i największy klub na świecie. W dzisiejszym epizodzie rozegramy sobie dwa spotkania. Pierwsze z nich to będzie domowy mecz z zespołem FK Astana w ramach rozgrywek grupy K Ligi Europejskiej. Później natomiast rozegramy wyjazdowy mecz na stadionie London Stadium z West Hamem. Będzie to spotkanie wyjazdowe, oczywiście w ramach rozgrywek ligowych. Zanim oczywiście do tego dojdzie, pokażę wszystko to, co wydarzyło się w klubie do tej pory przez ostatnie kilka tygodni. Zatem nasz ostatni odcinek to była ta bardzo, bardzo udana inauguracja z Wolves. Później mieliśmy wyjazd do Newcastle i ten mecz już nie był aż tak udany. Przegraliśmy 2-0 po bramkach Almirona i Danny'ego Ingsa. Trzeba powiedzieć, że Newcastle zagrał naprawdę świetny mecz. Zresztą to jest klub, który w tej chwili zajmuje drugie miejsce w tabeli, więc jest tu pewną niespodzianką tego otwarcia sezonu i naprawdę zagrali świetny mecz. U nas dobrze zagrał tylko Tonali, który wykonał 6 kluczowych podań, reszta zawodników zdecydowanie poniżej swojego potencjału, zdecydowanie poniżej swoich umiejętności, no ale trzeba przyznać, że naprawdę Newcastle w tym meczu grało świetnie, pomimo faktu, że mieli mniejsze posiadanie piłki, to aż o 16%, my mieliśmy 58, oni 42, no ale w strzałach już mieli znaczącą przewagę 23-14 i wygrali absolutnie zasłużenie. Później na szczęście mieliśmy serię zwycięstw. Najpierw domowy mecz z Crystal Palace wygrany 3-2. Najpierw strzela Jordan Ayew, Jamie Vardy doprowadza do remisu, a trzeba powiedzieć, że w tym momencie już Leicester grało w 10, tak więc mieliśmy przewagę jednego zawodnika. Mimo wszystko doprowadzili do remisu. Jeszcze przed przerwą trafił Mamadou Sakho po dograniu z rzutu rożnego Van Aanholta. No ale po przerwie w 68 minucie Rusłan Malinowski znowu strzela bramkę, znaczy Leicester znowu strzela bramkę za pomocą Malinowskiego. To sprawia, że troszkę zaczynamy się denerwować, ale na szczęście szybciutko, bo 4 minuty później Andros Townsend ustala wynik meczu. 29-12 w strzałach, tak więc nasza wyraźna przewaga. Tym razem słabszy mecz Tonaliego, ale świetnie grali inni zawodnicy, tak więc nie musieliśmy się tutaj uzależniać od formy jednego zawodnika. 64% posiadania piłki i 3 punkty na naszym koncie. Podobnie było w meczu kolejnym z Norwich. To był naprawdę świetny mecz w naszym wydaniu. Taki bardzo, bardzo pewny. Nic tutaj nie wskazywało na to, że ktokolwiek z Norwich mógłby nam coś zrobić. 28-7 w strzałach, 54% posiadania piłki, dwie bramki Wilfrieda Zahy w 39 i 84 minucie, a strzelanie rozpoczął Christopher Ajer po dograniu z rzutu wolnego, zdaje się Tonaliego. Tonali świetny mecz, kolejny ten chłopak bardzo dobrze się tutaj wprowadził w zespół, aczkolwiek jest teraz z nim pewien problem, za chwilkę powiem wam jaki. Dla Norwich strzela Nils Fröling w 51 minucie, a tu jeszcze zobaczycie, jeśli sprawdzimy skład Norwich, mamy polskiego zawodnika Filipa Jagiełło, 23-letni Polak trafił właśnie do Norwich i gra w Premiership. Spójrzcie, na razie grał w każdym z 5 spotkań ligowych. Jego dotychczasowa historia przebiegała w następujący sposób. Oczywiście jest to były piłkarz Zagłębia Lubin, kupiony przez Genuę i wypożyczony jeszcze po tej sprzedaży właśnie do Zagłębia, by dokończyć sezon. W zeszłym sezonie w Serie A za wiele nie grał, tylko 8 spotkań, tylko 2 w podstawowym składzie, reszta z ławki rezerwowych. No i sprzedany za 4,2 miliona funtów. No i jak na razie w Premier League jest podstawowym zawodnikiem. No i oby ta jego kariera w najlepszej lidze świata rozwijała się całkiem, całkiem dobrze. Bohaterem Wilfried Zaha, strzelec oczywiście dwóch bramek, asystują Ayew, Tonali oraz Christopher Ajer, który do bramki dorzuca także asystę. Świetnie się rozwija młody Norweg, 4 gwiazdki obecnych umiejętności, 4,5 potencjału. Tutaj te jego umiejętności rosną. No i boję się, że w najbliższym okienku transferowym mogę go stracić. Jedziemy dalej. Później mieliśmy mecz towarzyski z wykorzystaniem przerwy reprezentacyjnej. No i ostatnie spotkanie, mecz z Bournemouth. Ten wynik może Was zdziwić, 4-3, znaczy może wskazywać na to, że mecz był bardzo napięty, ale wcale tak nie było. Mieliśmy tu przewagę. Po prostu nasza nieudolność i fakt, że wprowadziłem 16-letniego obrońcę na boisko, troszkę nam namieszała w szykach, ale generalnie w ofensywie wyglądaliśmy przynajmniej solidnie. Bramki rozpoczyna strzelać Andros Townsend w 8 minucie. Mamy 1-0 na 2-0 podwyższa Jordan Ayew w 46, w 57 zaś Ramsdale, bramkarz gości, wbija sobie bramkę po tym, jak Tonali uderza z dystansu, piłka trafia w słupek, potem w plecy bramkarza i wtacza się do siatki. I na tym etapie mamy 3-0, spokojny wynik, więc właśnie wprowadziłem młodziutkiego Harry Reida na boisko. No i cóż, Lewis Cook, 64 minuta i mamy 3-1. Jefferson Lerma w 69 mamy 3-2. Na szczęście Luke Dreyer wprowadzony za Tonaliego strzela bramkę i mamy 4-2. No ale w 75 minucie Lewis Cook decyduje się na uderzenie z dystansu i piłka trafia i mamy 4-3 do końca meczu. Nic się już nie wydarzyło. No, Może było troszkę nerwów, ale raczej nie czułem, jakbym miał to spotkanie przegrać albo chociaż zremisować. Raczej byłem pewien tego, co prezentujemy i byłem pewien 3 punktów. Tak też się ostatecznie stało. Asysty zaliczają Zaha oraz Pablo Rosario, który wreszcie zaczął mieć jakieś cyfry. Dobrze wygląda jego gra, to jego pierwsza asysta w zeszłym sezonie, o ile się nie mylę, nie miał żadnej. Tak, w tym sezonie już zaczął troszkę asystować, troszkę zaczął działać nawet w meczach towarzyskich, strzelił 2 bramki, tak więc mam nadzieję, że ten zawodnik odnajdzie się wreszcie w tym klubie i zacznie wpływać na wynik. Mam tu problem z Sandro Tonalim, który po tym meczu przyszedł do mnie i powiedział, że źle się czuje w klubie, nie potrafi się zaaklimatyzować. Zaproponowałem urlop. Myślałem, że będzie to jakiś może tydzień, może parę dni, a tymczasem ten zawodnik wyjeżdża na ponad miesiąc do Włoch. Jestem szczerze mówiąc w szoku, nie sądziłem, że te urlopy dla zawodników są aż tak długie. Ponad miesiąc czasu, spójrzcie, umiejętności tego zawodnika rosną w zastraszającym tempie, a teraz będzie miał chłopak miesiąc bez treningów, będzie balował sobie we Włoszech. Już w tej chwili ma 4,5 gwiazdki obecnych umiejętności, wróci pewnie jako zawodnik 3,5 gwiazdkowy i będziemy musieli to wszystko odbudowywać od nowa. Absolutnie jestem zdegustowany tą postawą. Miesiąc, ponad miesiąc, 34 dni. On wróci do klubu 20 października, teraz mamy 17 dzień września, tak więc nie będzie go w pierwszych meczach na pewno Ligi Europejskiej, nie będzie go w dużej ilości spotkań Ligi Angielskiej i w tej chwili musimy sobie radzić tylko z Drejerem na środku pomocy, ewentualnie mamy jeszcze Hiemarka duńskiego, no zapchaj dziurę, no, zawodnika, którego sprowadziliśmy z myślą o byciu czwartym czy piątym wyborem na środku pomocy, a teraz będzie musiał prawdopodobnie grać, bo kalendarz mamy napięty, tak więc jestem tutaj, zobaczcie, jeszcze Sandro Tonali na urlopie, powróci 20 października 2020 roku, absolutnie fatalne dla nas wieści. Szybciutko sprawdzimy sobie jeszcze sytuację w tabeli. Chelsea na miejscu pierwszym, na miejscu drugim sensacyjne Newcastle, no ale to dopiero piąta kolejka, więc tu jeszcze wszystko może się zmienić. Na miejscu trzecim Crystal Palace 12 punktów, tyle właśnie co Sroki i punkt mniej od Chelsea. Za nami Man United, Fulham, Manchester City, Liverpool dopiero na siódmym miejscu, Tottenham na 10., a Arsenal na 14. Fatalny start The Gunners. Jeśli chodzi o statystyki zawodników, Jamie Vardy królem strzelców na drugim miejscu, Jordan Ayew, natomiast średnia ocena. Sandro Tonali razem z Ryanem Fraserem i Mo Salah mają tą samą ocenę 7,68 i są na pierwszym miejscu ex aequo. W asystach Ryan Fraser z Bournemouth prowadzi. Tutaj nie mamy jeszcze zawodnika. Przechodzimy do dzisiejszego Do dzisiejszego spotkania, które rozpoczniemy w następującym zestawieniu. Guaita w bramce, Bradaric Holding, Ayer, Ward w obronie, Dreyer, Rosario zagrają w pomocy, Schlupp, Townsend zagrają na skrzydłach, a Ayew i Zaha w ataku. Jesteśmy zdecydowanym faworytem dzisiejszego spotkania, tak więc nie sądzę, by tutaj cokolwiek innego niż nasze pewne zwycięstwo, podkreślam, pewne zwycięstwo wchodziło w grę. W składzie zespołu gości nie ma tutaj jakichś chyba super zawodników. No nie znam. Muntariego chyba znam, ale nie wiem, czy to ten Muntari, czy jakiś inny. Taki zespół jak nasz powinien wygrywać takie mecze bez najmniejszego wysiłku. Tyle powiem swoim zawodnikom. Sezon jest długi, potrzebna jest pewna rotacja składem. Mamadou, no okej. Dobra. Dobra, zaczynamy zatem spotkanie. Troszkę je spowolnimy, żebyśmy tutaj mogli widzieć, co się dzieje. Dreyer przy piłce, Bradaric, już pierwsza akcja ofensywna naszego zespołu i zmuszenie do wybicia na rzut rożny przez gości. Townsend będzie wrzucał w pole karne. Ostatnio sporo pracowaliśmy nad stałymi fragmentami gry. No i proszę bardzo, Ayew dochodzi do piłki i prawie strzela bramkę. Będziemy mieli kolejny stały fragment. Znowu Townsend z narożnika pola karnego. Piłka troszkę odchodząca i szansa na kontrę dla gości. Ward jednak tą piłkę przechwyci i możemy sobie spokojnie ponowić atak. Ward do Rosario, ładna akcja, Zaha, Zaha, piękny gol. Pablo Rosario, asysta, druga asysta w sezonie. Mówiłem tutaj o tym, że ten zawodnik wreszcie zaczął popełniać decydujące decyzje. Bardzo prosta piłka. Rosario, Ward prostopadle do Rosario, Rosario prostopadle do Zahy. Ten wpada w pole karne, mija bramkarza i strzela szybciutki, <laughs> szybciutki gol, naprawdę. Moment, w którym wychodziliśmy spod naszego pola karnego do momentu strzału, to było ledwie kilka sekund. Wszystko odbyło się bardzo szybko. Uwaga, Townsend, ach, tam Ajer jeszcze próbował odgrywać do Zahy. Zaha próbował strzelić, ale albo na odwrót chyba Zaha do Ajera, no nieważne. W każdym razie nie ma bramki, 10. minuta meczu, prowadzimy jak na razie 1-0, 58% posiadania piłki i szansa na kolejną akcję ofensywną. Rob Holding do Bradaricia. Dzisiaj Bradarić dostaje szansę pokazania swoich umiejętności. Musimy tutaj troszkę czasu w niego zainwestować, ponieważ jest to piłkarz z wielkim potencjałem. Liczymy na to, że będzie lepszym grajkiem niż Patrick Van Aanholt, a tymczasem Jeffrey Schlupp strzela bramkę numer 2 swojego pierwszego gola w sezonie. Joel Ward zalicza asystę. Ładna akcja, Townsend Ward, Ward do linii końcowej. Najpierw próbował dośrodkować, zablokowane dośrodkowanie, ale druga próba udana, Schlupp dostaje piłkę na głowę. No i ten niziutki zawodnik, bo nie jest to piłkarz mający chyba więcej niż 170 cm wzrostu, trafia głową i mamy 2-0. Jeszcze raz Jeffrey Schlupp przy piłce. Może teraz on wrzuci, wrzutka w pole karne. Zaha oddaje strzał, tym razem jednak piłka przelatuje nad bramką. 17 minuta, już mamy 2-0.
Więc mamy wynik spokojny, 8 strzałów oddanych. Goście jeszcze tutaj nie pokusili się o uderzenie. Townsend wrzuca w pole karne Dreyer. Dreyer przy piłce odgrywa bardzo ładnie do Townsenda. Zaha oddaje strzał zablokowany i goście rozpaczliwie wybijają piłkę. Zbliża się powoli pół godziny gry, jak na razie wszystko pod kontrolą mamy, jak na razie przeciwnik nie był w stanie tutaj nam zagrozić, no i w tej połowie raczej nie będzie, chociaż uwaga, teraz może jakaś ofensywna akcja zespołu gości Rotariu przy piłce, Szlub tutaj atakuje, jeszcze raz atakuje i tym razem skutecznie, jednak przechwyt Astana jeszcze raz spróbuje skonstruować swój atak, ładnie tutaj próbują nas odegrać, ale Dreyer zabiera piłkę, oddaje strzał. Strzał niecelny. No Dreyer teraz pod nieobecność Tonaliego będzie miał miesiąc na to, żeby... Ojej, kontuzja Szlupa. Szkoda. Szkoda, bo jest to istotny zawodnik. Może nie w kontekście pierwszego składu, ale na pewno wartościowy zmiennik, który w razie czego może wejść za Kluiverta i zrobić różnicę, bo w tym meczu tak było. 7-5 ocena, to jest najwyższa ocena, jaka na razie padła w tym meczu. No i szkoda, że kontuzja, mam nadzieję, że nie jest groźna i zawodnik ten będzie do mojej dyspozycji na kolejne spotkania. Tego bym sobie życzył. Za chwilkę koniec pierwszej połowy, może jeszcze raz zaatakujemy i spróbujemy strzelić jeszcze jedną bramkę do szatni, która da nam już absolutny spokój tutaj przed drugą połową. Zaha ładnie tutaj uderzył, dostał piłkę z głębi pola i koniec pierwszej połowy. 17-0 w strzałach, 64% posiadania piłki. Rozmowa motywacyjna, tak panowie, jestem zadowolony. Grajcie. Grajcie tak dalej. Wprowadzimy sobie jedną zmianę. Conor Wickham wejdzie za Jordana Ayew. Damy mu rolę odgrywającego. No cóż, też musimy temu zawodnikowi dać trochę minut, żeby go, że tak powiem, ogrywać. To jest wartościowy zmiennik. Myślę, że stać go na te kilka bramek w sezonie. Liczyłbym na to, że strzeli dzisiaj, ale zobaczymy, czy się uda. 50. minuta. Jeszcze chciałbym tutaj wpuścić któregoś z młodych, może Pierika, może Harrida. Zobaczymy, kto tutaj z tych zawodników wejdzie na boisko. Myślę, że nasz młodziutki, nie, może skrzydłowy. Harrid grał ostatnio w lidze, Pierik jeszcze nie miał szansy pokazać w tym sezonie swoich umiejętności, więc wpuścimy jego na boisko oczywiście za Townsenda. Uwaga, Kluivert ładnie tutaj strzela, ale Messenholler jeszcze ładniej broni. No i mamy rzut rożny, Townsend rzuca w pole karne. Ach, tam któryś z naszych zawodników chciał powalczyć o piłkę, ale nie udało się. Szybciutko pauza.
Szybciutko taktyka. Brandon Pierik wejdź na boisko za Townsenda. Szkoda, że musiałem jedną zmianę wykorzystać na Kluiverta, ponieważ ślub, no, chciałbym, żeby zagrał całe 90 minut, wtedy mógłbym wpuścić szkockiego, młodziutkiego, 16-letniego obrońcę, no ale tak się stało, że nie mogę. Także Pierik teraz dostanie szansę na pokazanie swojej umiejętności. Jeszcze jeden strzał Kluiverta, jeszcze raz nad bramką. Już 20 strzałów oddaliśmy na bramkę rywala. Chciałbym tu mieć trzecią bramkę, żeby jeszcze bardziej udokumentować naszą przewagę, bo absolutnie tutaj dominujemy nad rywalem w każdym aspekcie piłkarskim, aczkolwiek teraz wreszcie się pokusili tutaj o jakiś atak. Co będzie? Muntari, czerwona kartka. Zatem jeszcze będziemy grali w przewadze przez kilka minut, ojej, przez kilkadziesiąt minut. Zaraz fatalny strzał Zachy. Nie wiem, co on próbował zrobić. Powinien chyba raczej przyspieszyć i spróbować minąć bramkarza, tak jak uczynił przy bramce numer 1. Dreyer do Kluiverta. Kluivert wpada w pole karne, nie, oddaje do Dreyera. Ten jednak źle do Warda. Ward jednak otrzymuje piłkę. Kluivert, Conor Wickham. No i źle wybrał moment strzału, źle wybrał róg, bo powinien teraz szukać przy krótkim rogu, ponieważ bramkarz był źle ustawiony. Mamy stały fragment gry numer 2, zagranie na długi słupek, na którym jednak nikogo nie było. Troszkę naiwna gra z naszej strony teraz. 77 minuta, 24-0 w strzałach, 62% posiadania piłki. No i co teraz? Guaita broni. Chyba nie możemy tego zakwalifikować jako strzał. Ward przy piłce, Ajer do Pierika i Pierik oddaje piłkę pod presją, nie traci. Rosario miał troszkę miejsca przed sobą, powinien był zaatakować tą przestrzeń, jednak postanowił oddać. Jeszcze raz będzie miał szansę Rosario do Kluiverta. Piękna asysta Pablo Rosario i jeszcze jedno, jeszcze piękniejsze trafienie Kluiverta i syn bardzo znanego reprezentanta Holandii strzela swoją pierwszą bramkę w barwach Crystal Palace. Rosario zalicza kolejną asystę, to już trzecia asysta tego piłkarza w tym sezonie, tak więc no świetnie, świetnie progres tego zawodnika wygląda właśnie w tym sezonie. 3-0, no to już jest ładny wynik, troszkę odzwierciedlający to, co się dzieje na boisku. Nasza supremacja tutaj nie podlega żadnej dyskusji, wygrana jest pewna i okazała. 3-0 biorę, chociaż chciałbym jeszcze bramkę numer 4, jeśli jest to możliwe, panowie. Rosario do Conora Wickhama, Rosario tutaj rozochocony dwoma asystami, spróbował sam szczęścia, spróbował strzelać z dystansu i out dla przeciwników. 20 sekund do końca tego meczu. To już oczywiście nic wydarzyć się nie może złego, chyba że ktoś tutaj złapie jakąś kontuzję, ale może jeszcze zaatakujemy. Holding, no nie, powinien był gdzieś spróbować zagrać do przodu, powalczyć o tą czwartą bramkę, no ale widzę, że moi zawodnicy już, chociaż teraz ładna wymiana piłek Zaha do... Och, szkoda, że sędzia nie pozwolił na to uderzenie. Zaha świetnie tutaj odgrywał do Dreyera. Dreyer miał piłkę na na strzał, no ale nie mógł go oddać, ponieważ sędzia odgwizdał koniec spotkania. Wygraliśmy 3-0, wygraliśmy zgodnie z planem. Za nami zatem inauguracja Ligi Europejskiej, a przed nami bardzo ciężki mecz z West Hamem, na który zapraszam za chwilę. I za momencik zaczynamy drugie dzisiejsze spotkanie, które rozpoczniemy w zestawieniu następującym. Kranio w bramce, Van Aanholt, Sakho, Ajer, Ward w obronie, Dreyer, Rosario w pomocy, Kluivert z Townsendem na skrzydłach, Ayew i Zaha w ataku. Kilka zmian, oczywiście powrót Van Aanholta, powrót Sakho, czy wystawienie Kluiverta za kontuzjowanego Szlupa, którego niestety nie będę mógł, z którego nie będę mógł korzystać przez najbliższe 3 do 4 tygodni. No jest to spory problem, bo mamy teraz duże natężenie spotkań, więc na przykład następny mecz z QPR na wyjeździe w ramach EFL Cup, tutaj Ślub by się przydał idealnie, a tak będę musiał mocno tutaj Kluiverta eksploatować i narażać jeszcze jego na kontuzję i na problemy kondycyjne. Przechodzimy do dzisiejszego spotkania ligowego. Zgłaszamy zespół, zespoły już są na rozgrzewce. To ciekawa kolejka angielskiej ekstraklasy w tym tygodniu. Mamy tu dużo ciekawych spotkań. Przede wszystkim Liverpool Manchester City i Liverpool, moi drodzy, wygrywa aż 6-1 z Manchesterem City. Ciekawe spotkanie rozegrali też piłkarze Manchesteru United, którzy mieli wyjazd do Leicester. W 70. minucie przegrywali 2-0, w 80. minucie przegrywali 3-1, a i tak zdołali wygrać 4-3, strzelając dwie bramki w doliczonym czasie gry. Tak więc tutaj fani Manchesteru United mają naprawdę dobrą kolejkę. Najpierw wygrywają w swoim meczu w arcydramatycznych okolicznościach, no i jeszcze porażka City 6-1 z Liverpoolem. No, czerwona część Manchesteru na pewno się cieszy, a my tymczasem zaczynamy spotkanie szóstej, o ile się nie mylę, kolejki angielskiej ekstraklasy, West Ham Crystal Palace. Tak więc mamy derby Londynu, jeszcze jedne derby Londynu będą w tej kolejce, mecz derby północnego Londynu, mecz Arsenal-Tottenham. Ciekawe, jaki tam padnie wynik, ale skupmy się już na naszym meczu. Uwaga, Rosario, ten piłkarz jest w dobrej formie, teraz ładnie uderzył, piłka podkręcona, ale nie aż tak bardzo, jak chciałby tego zapewne sam zawodnik, bo na pewno liczył na to, że piłka zatrzepoce w siatce, ale nic z tego. Ósma minuta spotkania, jak na razie 0-0. Uwaga, teraz West Ham zaatakuje, Ajeti ładnie oddaje strzał, ale Kranio jest na posterunku, łapie tą piłkę i być może rozpoczniemy atak, daleki wykop, ale tutaj piłkarze West Hamu przechwytują. Uwaga, Dreyer teraz dwa razy z dystansu, raz w obrońcę, raz poza bramkę. No i kolejna szansa, no może nie taka duża, bo to w końcu strzał z dystansu, ale mimo to staramy się oddawać strzały, staramy się przejmować inicjatywę. Na pewno mamy posiadanie piłki, jest po naszej stronie ponad 60%, 38% tylko. Już 39 gospodarze. Tak więc w posiadaniu piłki mamy tutaj dużą przewagę. Uwaga, stały fragment gry dla nas, 24 minuta. Och, było blisko. Piłka zatrzepotała chyba na poprzeczce, bo coś tam się wydarzyło. Piłka w coś uderzyła, nie ma rzutu rożnego, więc mogę tylko się domyślać, że była to poprzeczka. Dreyer teraz, uwaga, Zaha, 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 sam na sam praktycznie z bramkarzem, z Łukaszem Fabiańskim. Oczywiście nie wykorzystuje bardzo, bardzo dogodnej sytuacji, aczkolwiek miał tutaj obrońcę, więc na pewno czystego strzału nie mógł oddać. Uwaga, Felipe Anderson, długi rajd, ale zobaczcie, Ayew za nim pędził, pędził, w końcu go dopędził i wybił piłkę na aut. Bardzo dobry powrót naszego napastnika. No i to pokazuje, że nasi piłkarze są tutaj mocno umotywowani i chcą zwyciężyć w tym spotkaniu. Teraz fatalne przyjęcie Dreyera. Naprawdę źle to zrobił młodziutki Anglik. Uwaga, Masuaku w naszym polu karnym, Bowen, Rice, Valverde. Na chwilkę zagrożenie odsuwamy od bramki. W końcu gospodarze oddają strzał, ale strzał niecelny. Ajer do Warda. Czyżby kolejna akcja nasza ofensywna? Townsend, ładnie wychodzimy z własnej połowy pod tutaj sporą presją. Uwaga, Kluivert, Kluivert wpada w pole karne. Zaha! Mamy bramkę. Justin Kluivert zalicza asystę, a Wilfried Zaha strzela bramkę numer 5 w tym sezonie, stając się tym samym najlepszym naszym strzelcem, bo mieli po 4 z Jordanem Ayew, a Kluivert zalicza naprawdę ładną asystę. Ładnie tutaj wrzuca błąd chyba Fabiańskiego, bo strzał to raczej nie był trudny, no ale Wilfried Zaha strzela bramkę i proszę bardzo, Crystal Palace awansuje na pierwsze miejsce po tej bramce, no ale spokojnie panowie, musimy tu jeszcze to spotkanie dokończyć. 38 minuta, jak na razie stwarzamy szansę, więc szybciutko pochwalę zawodników. Luke Dreyer na razie mecz bardzo kiepski, 6-5, najsłabsza ocena w całym zespole dla cofniętego rozgrywającego. To nie jest dobry prognostyk na drugą połowę. Czy możemy tu coś zmienić? Jak wyglądają kwestie kondycyjne? Christopher Ajer mnie tu przede wszystkim zastanawia. 77 nie jest dobrze, ale też nie tragicznie. Jeszcze dam mu z 15 minut i wpuszczę Holdinga na boisko, bo może mieć Ajer problemy. Aczkolwiek przed nami mecz pucharowy, więc myślę, żeby i tak dać odpocząć Ajerowi i Wardowi, bo tam też jego kondycja nie jest dobra, a tymczasem Jarrod Bowen strzela nam bramkę z rzutu wolnego. Zobaczmy, czy był tu jakiś rykoszet. Nie, Bauer, o, piękne uderzenie tego piłkarza. Kranio tam pędził w tą stronę, chyba nie do końca uwierzył, że ta piłka wpadnie. Ta jednak wykonała Zakręt i niestety wpadła naszemu bramkarzowi do bramki. 62 minuta, czas na zmiany, więc myślę, że Hiljemark wejdzie za Dreyera, który no nie wykorzystał dobrze tego kwadransu drugiej połowy. No i też zapowiadana zmiana Holding za Ajera. Holding też musi łapać minuty, jeśli ma grać w kolejnym spotkaniu, aczkolwiek grał w meczu. Uwaga, no, już się bałem tutaj, że drugi rzut wolny przyniesie im drugą bramkę. Na szczęście nic z tego. Mamy 1-1. To też nie jest zły wynik, bo no, West Ham to trudny przeciwnik, trzeba to powiedzieć, trzeba to przyznać. Oni tutaj chcą walczyć teraz, uwaga, o zwycięstwo. Sako, troszkę niemrawe wybicie, troszkę mają miejsca na lewej stronie, ale Kranio na szczęście tą piłkę wyłuskuje i rozpoczynamy atak. Patrick Van Aanholt na lewej stronie. Bardzo cichy mecz Aanholta. Uwaga, Kluivert, Zaha. No, miałem jeszcze raz nadzieję, że ta para Kluivert-Zaha zaskoczą tutaj przeciwnika po raz drugi, ale tym razem Fabiański łapie piłkę. Zaha teraz na prawej stronie do Townsenda. Townsend do Rosario. Rosario, dobra forma tego zawodnika. Świetnie wypatrzył Van Aanholta, ależ to było kapitalne podanie. Rosario naprawdę znakomicie wychodził tutaj wchodzącego z drugiej linii, ścinającego do środka naszego lewego obrońcy, ale ten nie pokonał Fabiańskiego. Szkoda, bo to była akcja, która naprawdę zasługiwała na bramkę. Van Aanholt wreszcie nabrał ochoty na grę, wreszcie poczuł. Teraz jednak Rosario się myli. Ale ta końcówka spotkania, te ostatnie minuty naprawdę tutaj pokazują dobrą grę naszego lewego obrońcy, chociaż teraz troszkę zostawił miejsca Bowenowi i co? Masuaku, tym razem lewy obrońca gospodarzy poczuł wenę i poczuł chęć na strzelanie bramek. Uwaga, rzut rożny. Wydalamy piłkę, chociaż uwaga, ta wraca w nasze pole karne. Nie na długo, bowiem już mamy sytuację pod kontrolą. 81 minuta, mamy remis 13-7 w strzałach, jak na razie prowadzimy. Na tablicy wyników jednak 1-1. Sprawdźmy, czy tu jeszcze są jakieś kondycyjne problemy. Są i to spore, a za 3 dni mamy kolejny mecz, wyjazd do QPR w ramach rozgrywek pucharowych. Mark do Kluiverta, a już jeszcze raz Kluivert, ładnie to wygląda. Czy ktoś się zdecyduje na strzał? No, akurat nie ten, którego bym tutaj chciał oglądać strzelając. No, Ward nie jest wielkim strzelcem, tak więc powinien chyba szukać bardziej bramkostrzelnych kolegów, no ale postanowił spróbować szczęścia i w sumie też decyzja to decyzja. Townsend do Kluiverta. Kluivert wpada pole karne, nie jest w stanie pokonać Fabiańskiego. Ładnie tutaj zakręcił obrońcami, ale niestety nie wykorzystał no w sumie niezłej sytuacji do tego, żeby strzelić bramkę. No już prawie w doliczonym czasie gry. Mamy już doliczony czas gry. Za chwilkę zresztą sędzia zakończy to spotkanie. Chyba będzie 1-1, chyba że coś wydarzy się nieoczekiwanego. Nie, nie wydarza się nic nieoczekiwanego. Mamy 1-1.
co ostatecznie nie jest złym wynikiem. Jarrod Bowen bohaterem spotkania, u nas najlepszy zawodnik, to proszę bardzo, Joel Ward. Ocena 7,5, kilka tutaj problemów kondycyjnych, właśnie Joel Ward 66%, ale mamy tutaj Martina Kelly'ego. Reszta zawodników generalnie jest pod kontrolą, oni i ich kondycja. Szybciutko szatnia. Podobało mi się to, co widziałem. Zauważyłem parę pozytywów, kilka naprawdę ciekawych akcji, zwłaszcza dobra forma Rosario tutaj się objawia i no to podanie do Van Aanholta naprawdę było palce lizać, jedno z lepszych, jakie widziałem w tym sezonie. Spadamy na czwarte miejsce, ale utrzymujemy kontakt z czołówką. To jest najważniejsze. Przede wszystkim powiększamy swoją przewagę nad miejscem siódmym. Te 6 pierwszych miejsc to są oczywiście zespoły, które będą grały w pucharach. My w tej chwili jesteśmy na miejscu czwartym, punktów 13, a siódme w tabeli Burnley ma punktów 9, tyle samo co Manchester City. Moi drodzy, to chyba wszystko w tym odcinku. Sprawdźmy sobie jeszcze kalendarz, kiedy będziemy mogli wrócić. QPR, Chelsea, Sevilla, Tottenham. Myślę, że gdzieś, o proszę bardzo, Sassuolo i Manchester United to będzie następny odcinek. Mecz w Lidze Europy na wyjeździe we Włoszech i później domowe spotkanie z Man United w kolejnym odcinku, na który oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Jednocześnie dziękuję za uwagę w odcinku dzisiejszym. Peace out.